Cześć, tutaj Marcin P F. Dzisiaj gramy w Five Nights at Freddy trzy. Gra straszna. Ja wam opowiadałem o niej. Dzisiaj wam opowiem jej historię. Tak to było zrobiono w dwa tysiące piętnastym roku. Wiadomo, szybko robili tę wersję. Nie nagrałem z... Mówiłem tam, ale dobra. Nie nagrywam z N P. Co? Ruszaj myszką, aby down się... Oj, o. Jezus, ale strasznie to może nie było. O, o, dobra, budzik na e, dobra, zaczynamy druga noc, dwunasta w nocy. Żeby przeżyć.
Hey man, okay, I have some.
Temu tekal, przymknij mordę. E, teraz powinno się będzie działo. Coś, działo się, coś będzie, a nie, a nie takie gówno. E, miałem wam pokazać tam ta gra, taka nie, no, nie gra, tylko coś jakby mini gierka dodatkowa, taka, aby się bardziej wystraszyć. Do tego, tak. Nagrywa, no, zacząłem nagrywać ten drugi odcinek i ziom, luz, man. Yy, no i po prostu normalnie nagrywam sobie, nagrywam. Idę. Przeszłem to całe, gdy jakiś down mnie zjadł, no to spoko. No to spoko, mówię, mówię tak wtedy do was. Ło. I co, koniec? A nie, zaczynamy. A tu nagle mi wywaliło grę. A że ja mam ustawione na moim... Kurw, co się stało? Lol. Że ja mam ustawione na mojej nagrywarce. Internet error. Na mojej nagrywarce, żeby mi grę, grę nagrywała, a nie w oknie, no to no się automatycznie włączyło. Nie wiem. No kur... Co? Ej, co mi się dzieje? Ej, kur... E, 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 co mi się dzieje? E, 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 ej, ku, u, e, co mi się dzieje? Tam ktoś stoi, debil jakiś. Tam, tam ktoś stoi, debil jakiś. Play audio puszczę sobie z nudy.
Hello.
Hello, hello. Seven, five, six, eight, seven, five, six, eight, seven, five, six, eight. Mamy exit, mamy exit, dobra. O ja, się mamen.
Hi.
Hi, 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 hi. Hi tobie, hi w dupie, hi. Eee, poszedł sobie. To mi się nie podoba. Czy on coraz bliżej jest? Wszystko wydaje. Skoro on będzie coraz bliżej, to ja dostanę w dupę. Eee, Nie wiem, tu może stoi. Ma, może tu? Co, mam coś uszkodzone? Nie. Chyba wiem, gdzie będzie map toggle. Dobra, clean. Dwa razy kliknąć. Się nie... Nie wiem, co to robi, to... Zobaczcie. Klikam dwa razy na przykład tutaj. Raz, dwa. Widzicie, pisze mi sealing. No, jeszcze raz. Searing, a tutaj na dole taki proces. Proszę was, napiszcie mi w komentarzu, co to jest. Ja sobie tam jeszcze tutaj. I proszę was, więcej komentarzy. Kurde, wszyscy cichy, ciszy jesteście do zauważenia. Jezu. Jest o. Nie stoi tam down.
Hi.
Hej, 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 hej. Disco polo mu puściliśmy. Uciekł. Uciekł. Puściliśmy mu miód malina. No co od razu uciekł. Czy uciekła? O właśnie, miałem powiedzieć historię. Wideo error. Kurde. Co się dzieje? Się odpieprza. Ej, słuchajcie, miałem opowiedzieć historię tego. Z tej właśnie gry. <clears throat> Dzieci były sobie na jakimś tam przedstawieniu, czy na czymś tam. Na jakiejś tam imprezce po prostu. Po prostu. Po prostu. Imprezce. Co się
Hi.
Imprezce byli na jakiejś. Gdzie Wiktor? Ty, ktoś w klimatyzacji jest. Serio, serio, ja się boję, dobra. Napiszę wam to w opisie, bo naprawdę nie... Już! O ta. Hm. Jezus Maria. Mister. Proszę nie bij mnie. Jezus Maria. Błagam cię. Proszę, zostaw. Same ciarki przeszły gęsia skóra. Proszę cię, zostaw mnie. Nie, no nie, proszę. Wentylacja na zimno teraz. Proszę. Proszę, piąta w nocy. Błagam, błagam cię. Nie, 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 już po mnie. Zniknął.
Wentylator. Piąta w nocy, proszę. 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 Fuck, tam jest... Tutaj, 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 widzicie? No i gówno, bo się na niego patrzyłem. Mi serce bije jak, jak o dupę. Dostałem zawału. Hej, fajnie, fajnie. Jezus. Serce. Jeszcze raz. Czekajcie, łyknę se. Dobra. Kawę sobie zrobiłem na pobudzenie, aby grać w to, w to gówno. Mi dotąd normalnie ja nie mogę się ogarnąć. Bije cały czas serce. Tak. Serio. Dobra, z tych ścieków nie kamerki. O la la la. La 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 la. Zostawcie mnie, złe potwory, w spokoju świętym, albo wam dam w ryj. Zostawcie mnie, wy potwory głupie, albo dam wam w ryj. Po prostu dam wam w ryj. Fuck you, fuck you. A i właśnie z kamerką, kamerka w tle. Ha, Marcin, daj kamerkę. Marcin, daj kamerkę. Marcin, nie bądź żal, daj kamerkę. Kur, daj kamerkę. Kurde, daj tą kamerkę. O Jezus, tam gapi się down. Marcin, no daj kamerkę. No dobra, dam wam kamerkę. Tylko muszę najpierw wiedzieć jak. He. A więc, co, ja się będę męczył? Nie. Ja się nie będę... Ja mam za dużo na głowie. Jakby się pomyśleć. Nie no, żart. Ale serio, wiecie co? Napiszcie komentarz, jak normalnie sobie kamerkę zamontować, bo ja nie wiem. No. Nie wiem, po prostu nie wiem. Dziękuję wam za subskrypcję. E, subskrypcję wymienię na hajs, a z hajsu wymie- a hajs wymienię na openingi. Tak, openingi będą robić z C S G O. No i za to jeszcze, za ten hajs sobie jeszcze kupię C S G O. Czekajcie, łyknę sobie kawy. O Jezu. E, Ventilation error. Error, error, error. Tak debile do mnie. Kto? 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 Masz co do mnie, men? Jak normalnie widzów poślę, to normalnie zabiją. Jak ostatnio awantura była o jednego użytkownika, co napisał cheater. Do mnie, no czy kurde, ile przekleństw poleciało na niego. Ale dzięki. Fajnie mieć takich widzów. Tak, fajnie mieć takich widzów, którzy na przykład ktoś napisze, ale down. No tak jak jakiś tam y, jako, jako kosik pałka. Jakiś down napisał, ale za, same cię oglądają lesby, cioty i lesby. Mhm. Chyba jego oglądają. Którzy się postawiać będą. Była tam downowatka. Baba, która na mnie leczy. O fuck. Halo? Halo? Słychać mnie dobrze? Halo? Halo? Jezus, nie wiem, czy mnie dobrze słychać. Czy mnie nie zerwał. O Jezus, nie dość, że spadłem prawie z krzesła i się walłem. Ała. To na dodatek boli mnie serce. Ja się przestraszyłem. A po drugie to mi mikrofon spadł. Nie wiem, czy słyszycie mnie. Zostawcie mnie, złe duchy, złe duchy, złe duchy. Nie zostawcie mnie, złe duchy. No weźcie. Hi. Hi, siema men, siema men, siema men. Yo, motherfucker. Nie ma nikogo z downów. Tutaj już nigdy się nie pojawi pewnie w wentylacji. Nie ma nikogo z downów. Ha, ha, ha. A downy są złe. I jest czwarta godzina, a jeszcze tu nikogo nie ma. Lecz pojawił się jeden pan zły, który napluł mi prosto w oczy. Mój koleś się przespał z dwa razy, zamknął oczy, policzył do dziesięciu. No i jakoś tak wyszło, że ja jeszcze żyję. I nagle nadeszła piąta w nocy. I muzyka dupcy mi w... W, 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 yy, w uszy. I mnie to bardzo śmierdzi. Wentylacjon mam. Patrzcie się tam. Cofnijcie sobie. Cofnij. Masz cofnąć. Jak nie widziałeś. Chłopie dostanie ze mną zawał. Nie chcę sam dostawać zawał. Ten down tam jest. Ja się go boję. Nagle error mi wyskoczył. Nie wiem czemu. Patrzcie na niego.
Ała, moja noga. Au. Au. Halo, słyszycie mnie? Nie wiem, czy żyję. Spadłem. To koniec już jest odcinka. Na razie, moi drodzy. Do następnego odcinka. Nara. trzydzieści łapek w górę. Już ja się nie pozbieram tego przez cały tydzień.